Czemu ona się rusza?
Ale...
Dobrze się czujesz?
O, a. Kuźwa, a ja jestem zmęczony. Ojejku. O, wreszcie piąteczek, piątunio. A telewizor tak leży, tak leży. A. Pora się najebać. Przecież jest piąteczek. Ktoś, ktoś puka? Kto tam? E.
Wymiatacz!
Szczupak!
Cześć! Co tam u ciebie? Co tam u ciebie, wymiatacz?
E.
Przepraszam, e, to przypadkiem, czekaj.
O.
E, czekaj, może...
O, szczup.
O. O.
O.
Ale widzisz, przynajmniej dzięki mnie teraz masz przewiew fajny, o.
Nie będzie mi wreszcie ciepło w salonie. A, właśnie.
Dokładnie tak. <laughs> Dokładnie tak, wymiatacz.
Dobrze.
Nie będzie ci ciepło w salonie. Co tam u ciebie, wymiatacz?
Ojejku, świetny piątek jest, już się tutaj napiłem nawet.
O, to, to, to ja też mogę? Patrz co przyniosłem, patrz co przyniosłem. Wyjmę sobie z odbytu, znaczy z kieszeni. O!
Jakie fajne, gdzie to zmieściłeś?
To co? W fajnym miejscu. To co? Dobra, trzeba. O, dobra. Wykurwiście.
Więc muszę ci się pochwalić, popatrz, kupiłem taką nową lodówkę, była na promocji w, w takim sklepie.
Aidisa. Mad. Nie, nad.
M- Media Mad.
A, nad.
Media Mad sklep był taki.
A, Media Mad, okej, dobra, znam, znam, znam.
Tak. Tak.
Czy ta lodówka właśnie się poruszyła?
Nie wiem, była na dużej promocji tu.
Aha.
Nie, nie bardzo ją lubię, wiesz, bardzo fajna. Jeszcze jej co prawda nawet nie otworzyłem, ale...
Czemu ona się rusza?
Dobrze się czujesz?
Pójdźmy może gdzie indziej. Niebezpiecznie czasami się czuję w moim domu. Ech.
Czemu to jest? A, dobra, zapomniałem, że się wjebałem przez jebaną ścianę.
Co żeś zrobił?
A. E, no, no, no co, no nie, nie byłem najlepszym mechanikiem, czy tam chuj wie kim. Dobra, wymiatacz, masz gdzieś mnie przespać może, bo ostatnio tak mam problemy z, z pieniędzmi tak trochę.
Tak, tutaj zapraszam cię na... Na, na balkon. Na taras, proszę.
<laughs> A, dobra, dobra, to ja idę, idę spać.
<laughs> Dobranoc, szczupak.
<laughs> Dobranoc.
A, a ja sobie usiądę. I poodpoczywam. Co? Dziura w podłodze? A, będzie się szybciej schodzić. Tak.
O. Ty, ty, jakby telefon mi dzwonił. Co, co to jest? To, to jest radio? Ja nie mam radia. Halo? Halo? Co? Co to było? Czy to... Czy to szczury? Czy to... Czy to Gaben? A nie, pewnie wiatr. O, lodówka! O, idę do szczupaka! Uciekam do szczupaka. Szczupak! Wyspałeś się?
Wymiatacz, co ty tu robisz? I czemu mnie budzisz w środku nocy?
Słuchaj, jakaś przerażająca lodówka. Mediamat!
Jaka lodówka?
Ona, ona oszalała! Zachowuje się jak... Lodówka! Zabiła szczupaka! Aaaa! Aaaa! Uciekam. No, nie ma jej. Ucieknę tu. Czuję się tu bezpiecznie. Co to? Mój dom? Co kurwa? A! Nie! Nie! Ona znalazła mnie. Muszę iść zrobić reklamację. O! A! A! Muszę iść zrobić reklamację. A! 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 Płynę do Mediamada. A! Mediamat!
Jaka lodówka?
Ona, ona oszalała! Zachowuje się jak... A! A! A!
O!
Wymiatacz, miałeś uciekać do środka domu, a nie kurwa na balkonie dostałeś epilepsji.
Lodówka do mnie wróciła, jak kocha to wróci. Ale fajna, jak ja ją lubię. Lodóweczko. Lodóweczko! O! O! Co? To piekielna lodówka. Ja jednak nie lubię jej. Ja pierdolę. Wiedziałem, że nie da się kupić lodówki za sto złotych, no. To musiało być jakieś oszustwo. A. Nie. A.
Wymiatacz, kurwa, kiedy ty w końcu wypierdolisz z tego pokoju, no?
<laughs>
Wymiatacz, no kurwa, zamiast uciekać, czy coś, ty się kurwa do niej przytulasz, czy chuj wie co robisz, no. Ja pierdolę, ja myślałem, że ty sobie pójdziesz czy coś, no chłopie, o to chodziło.
Kurwa.
Kurwa, przytulasz do nawiedzonej lodówki, nie no, zajebiście. Ja już nie wiem, co mam kurwa robić, obijam kurwa, góra, dół, góra, dół, nie wiem co już mam robić, to. A ty kurwa kucasz i się do niej przytulasz, no ja nie wiem co ty robisz. No.
Kto tam? Halo?
Halo? Wymiatacz, nie miałeś otwierać drzwi! Ja miałem tam się wjebać! I miałeś od razu podejść, nie? I takie, dobra, pójdę sobie do kuchni coś podejść, bo kurde trochę głodny jestem, nie? Jak wejdziesz do kuchni, to przełączasz na kamerę i takie zobaczysz, o kurwa, radio. Przecież ja nie mam kurwa radia, skąd tu się radio wzięło? I takie podejdziesz do tego radia i tam damy jakąś e, straszną muzyczkę w tym, nie? E, cichą oczywiście, żeby ci, ciebie było słychać. I takie powiesz, co jest kurwa? A ja zacznę tak jakby tą lodówką i będzie w tle. No też po, po co ci teraz te lodówki? Na razie się... My też na...
Poleciała!
Co jest? <laughs> Co jest?
Ona leci!